Czym jest wolność, tak? To jest bardzo trudne pytanie, bo jest bardzo ogólne takie i to w zależności od kontekstu myślę, że oznacza zupełnie coś innego. Dla niektórych wolność może oznaczać, nie wiem, jakąś wymówkę dla ich lenistwa, bo i takie oblicze wolności może być. A ogólnie to jest, myślę, że jakiś brak skrępowania jakimiś odgórnymi, nie wiem, zasadami czy przymusami. To jest możliwość do wyrażania się w dowolny sposób i nie wiem, no brak po prostu ograniczeń jakichkolwiek.